Polski Związek Piłki Nożnej nie próżnuje i cały czas dostarcza nam ciekawych tematów do dyskusji publicznej. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Głosem Paszkiewicza. W ostatnim odcinku miałem okazję skupić się na Bundeslidze oraz Xabim Alonso i argumentowałem to po pierwsze ze względu na ciekawy temat, ponieważ Xabi Alonso nie jest aż tak eksponowany, a jest bardzo ciekawym trenerem, a po drugie, żeby zrobić odskocznię od naszej reprezentacji. Ale jak się okazuje, szanowni państwo, absolutnie nie można robić żadnej przerwy od naszej kadry, ponieważ już się dowiedzieliśmy, iż Michał Probierz został nowym selekcjonerem naszej reprezentacji. Mi się osobiście ten wybór nie podoba, natomiast w tym odcinku nie tyle skupimy się na potencjalnej grze naszej kadry narodowej za kadencji Michała Probierza, lecz spróbujmy zrozumieć P Z P N, spróbujmy zrozumieć Cezarego Kuleszę oraz to, co mogło kierować prezesem Polskiego Związku Piłki Nożnej, że postawił akurat na Michała Probierza. Co to może potencjalnie oznaczać dla polskiej piłki, dla przyszłości, dla naszej kadry, dlaczego inni szkoleniowcy nie zostali wybrani, chociaż opinia, opinia publiczna miała inne zdanie, to w dzisiejszym odcinku zapraszam. Tak jak w przypadku Fernando Santosa w styczniu tego roku, tak teraz dwudziestego dnia września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nazwisko nowego selekcjonera reprezentacji Polski zostało ogłoszone jeszcze na kilka godzin przed konferencją prasową. I już wiemy, że tym szkoleniowcem, notabene pięćdziesiątym pierwszym w historii naszej reprezentacji, będzie Michał Probierz. I porównując właśnie te dwie sytuacje, czyli zapowiedzenie Fernando Santosa jako selekcjonera naszej reprezentacji oraz dzisiaj Michała Probierza jako nowego trenera, to można powiedzieć, są dwa różne światy, ponieważ Fernando Santos spotkał się z ogromnym entuzjazmem oraz takim pozytywnym zaskoczeniem. Jak finalnie wyszło, niestety wszyscy wiemy. W przypadku Michała Probierza nawet nie ma tu mowy o jakimkolwiek optymizmie, tylko panuje wprost niechęć, jeśli chodzi o kibiców. Panuje niechęć, jeśli chodzi o wybór Michała Probierza. Na pewno powodów jest kilka, powodów oraz przyczyn notabene, natomiast skupmy się na chwilę może na samej karierze trenerskiej Michała Probierza, żeby troszkę przedstawić sylwetkę no, naszego nowego selekcjonera. Otóż Michał Probierz na pewno jest trenerem, który ma całkiem bogate doświadczenie, ma duży warsztat stricte piłkarski i patrząc na jego karierę przynajmniej trenerską, jeśli chodzi o kluby, między innymi Puchar Polski z Jagiellonią Białystok w dwa tysiące dziesiątym roku, wicemistrzostwo kraju także z Jagiellonią w jego drugim pobycie w tym klubie w roku dwa tysiące siedemnastym, oraz Puchar Polski i Super Puchar Polski z Cracovią w dwa tysiące dwudziestym roku, no i też rzecz jasna udział w europejskich pucharach z Jagiellonią oraz Cracovią. Michał Probierz osiągał, no można powiedzieć, history-, historyczne sukcesy w historii właśnie tych dwóch klubów. Natomiast czy to oznacza, że ta kariera trenerska Michała Probierza była usłana różami? Absolutnie nie, proszę Państwa. Były takie przygody, które trwały, no, niecały rok, to mało powiedziane, bo były takie epizody, gdzie Michał Probierz pracował na przykład w Arisie Saloniki czy Wiśle Kraków i ta kadencja trwała dwanaście miesięcy, żeby nie powiedzieć nawet mniej, już nie liczą, nie licząc tej kuriozalnej sytuacji z Bruk-Bet Termalicą Nieciecza, gdzie Michał Probierz oficjalnie ogłosił dymisję po <laughs> dwóch dniach od podpisania kontraktu. No absolutnie kuriozalna sytuacja, muszę Państwu przyznać. Więc Michał Probierz, jeśli chodzi o karierę trenerską, może być postrzegany jako kontrowersyjna osoba. Oczywiście jako osoba, która ma sukcesy, ale jest w tym dużo kontrowersji oraz niepewności. I nawet jak w Krakowie odnosił sukcesy, gdzie notabene przez pewien okres był nawet wiceprezesem klubu, nie tylko trenerem, ale wiceprezesem, odpowiadał za scouting, za transfery, za szkolenie i tak dalej, za mnóstwo rzeczy po prostu odpowiadał Michał Probierz, to jego osoba nie spotkała się z dużym entuzjazmem i taki jeden ewidentny przykład to głównie stawianie na horrendalną liczbę obcokrajowców. Wiadomo, że zawsze ceni się polskiego szkoleniowca, który stawia również na młodych polskich zawodników. I w jednym z wideofelietonów poprzednich powiedziałem, że Michał Probierz w sumie potrafi to robić, bo on jak trenował Jagiellonię Białystok, właśnie na przykład w sezonie dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym odkrył między innymi Kamila Grosickiego, ale tych przykładów jest troszkę za mało. Natomiast jeśli chodzi o wspomnianą Cracovię, Michał Probierz. Inaczej, za kadencji Michała Probierza w Cracovii zagrało w meczach właśnie tej drużyny czterdziestu czterech obcokrajowców. Wiadomo, że to jest cztery i pół sezonu, ale czterdziestu czterech piłkarzy z zagranicy w polskim klubie. I były takie sytuacje, kiedy niemal cała wyjściowa jedenastka była złożona z obcokrajowców. I to się spotkało z dużą dezaprobatą. I taki Michał Probierz obejmuje naszą reprezentację. Ja uważam, że Michał Probierz nie jest też o tyle odpowiednim wyborem, bo przejmuje naszą reprezentację wcale nie będąc w swoim tak zwanym prime. Jeśli chodzi o jego właśnie ten prime, czyli mówienie, że Michał Probierz jest u szczytu nie że formy, bo to jest coś zupełnie innego, ale o Michale Probierzu oraz jego sukcesach moglibyśmy mówić dobre kilka lat temu. Na przykład na początku w Jagiellonii, gdzie notabene współpracował z Cezarem Kuleszą, więc można powiedzieć, że historia zatoczyła koło. Natomiast Michał Probierz obejmuje reprezentację w nieodpowiednim przynajmniej dla siebie momencie.
Bo moim zdaniem, jeśli kiedykolwiek Probierz zasługiwałby na prowadzenie reprezentacji, to znacznie wcześniej, kiedy na przykład Waldemar Fornalik przejmował reprezentację, kiedy Adam Nawałka też przejmował kadrę. W tej karuzeli trenerskiej także uczestniczył, być może nie bezpośrednio, ale uczestniczył Michał Probierz. I może wtedy Probierz bardziej zasługiwał, ale nie bardziej niż na przykład Waldemar Fornalik, który robił świetne wyniki z Ruchem Chorzów, czy Adam Nawałka z Górnikiem Zabrze i który potwierdzi później w reprezentacji, że jest bardzo dobrym selekcjonerem. Więc jest kilka rzeczy, które przeszkadzają Michałowi Probierzowi. To, że prowadzi młodzieżówkę, w porządku, natomiast jeśli chodzi o prowadzenie stricte reprezentacji, to też nie jest osoba, która ma duże doświadczenie. No i pytanie, proszę Państwa, czego możemy się spodziewać po Michale Probierzu, jeśli chodzi o naszą reprezentację Polski? Bo mi się wydaje, panie i panowie, że to nie będzie ten sam Michał Probierz, taki charyzmatyczny. Nie wszyscy go lubią, ale to nie będzie taki charyzmatyczny Michał Probierz, jak w klubach. Wiemy, że Probierz jest taką osobą, która potrafi zaczarować na konferencjach prasowych, która przynosi doniczkę i potem tłumaczy, że nic nie wyrosło. Osoba, która potrafi rozpocząć konferencję w języku niemieckim, albo osoba, która przychodzi na konferencję prasową w różowych okularach. Nie wiem, czy do czegoś takiego dojdzie na konferencjach prasowych reprezentacji Polski, natomiast też Michał Probierz jest oceniany przez dziennikarzy oraz piłkarzy jako osoba surowa, wymagająca. I pytanie, czy tego teraz właśnie nasza reprezentacja potrzebuje. Bo ja w sumie nie wiem, czego potrzebuje nasza reprezentacja. Na pewno oczyszczenia atmosfery. A jeżeli przychodzi osoba, która jest wymagająca, surowa, ja oczywiście lubię takich trenerów, żeby nie było. Natomiast czy faktycznie nasza kadra dokładnie tego teraz potrzebuje? Nie jestem przekonany. Bardzo chciałbym, żeby piłkarze mieli posłuch, żeby nie było żadnych dram, żeby była dyscyplina, ale mam wrażenie, że ogarnięcie dyscypliny, mówiąc tak kolokwialnie, jest wręcz niemożliwe aktualnie w naszej reprezentacji. I to, co będzie robić Michał Probierz, może nie przynieść skutku, albo z drugiej strony już wie Michał Probierz, że to, jak pracował wcześniej, nie przyniesie skutku, to może zmieni swoją strategię. Nie wiem, jak to dokładnie będzie, natomiast boję się nieco o osobowość Michała Probierza, jeśli chodzi o reprezentację Polski. Zresztą osobowość to niestety też jest słowo, które odmieniam przez wszystkie przypadki. W przypadku piłkarzy, ale być może w przypadku trenera też będzie właśnie potrzeba tak stosować. Mówiłem o tym, że Cezary Kulesza miał okazję pracować z Michałem Probierzem jeszcze w Jagiellonii Białystok i to może być jeden z głównych argumentów, bo przecież na tym rynku przewijały się takie osoby jak Marek Papszun, czy nawet Jan Urban, którym z całym szacunkiem, ale moim zdaniem to nie jest odpowiednia osoba na stanowisko selekcjonera reprezentacji Polski. Natomiast takim faworytem opinii publicznej był Marek Papszun. Po pierwsze ze względu na to, że jest charyzmatyczny, po drugie, że jest dostępny na rynku, a po trzecie, że po prostu na prowadzenie reprezentacji zasłużył. Skoro wygrał z tym Rakowem mistrzostwo kraju, prezentując bardzo dobry styl i odnosząc sukcesy w europejskich pucharach, a teraz Dawid Szwarga to kontynuuje, to uważam, że właśnie takim naturalnym kandydatem na selekcjonera naszej kadry jest właśnie Marek Papszun. Ale Cezary Kulesza uznał inaczej i trzeba właśnie zastanowić się, co kierowało Cezarym Kuleszą. Jeszcze raz powiem, spróbować zrozumieć Polski Związek Piłki Nożnej oraz Cezarego Kuleszę. W ostatnich odcinkach mówiłem, że każdy selekcjoner, który obejmie naszą reprezentację, naraża się na ogromne ryzyko, ale w przypadku Michała Probierza to ryzyko może być troszkę mniejsze. Dalej może być dużo, duże, przepraszam, ale może być troszkę mniejsze. Dlaczego? Dlatego, że po prostu Polski Związek Piłki Nożnej, że tak powiem, zatrudnił znajomego, w tym przypadku trenera polskiej młodzieżówki, i to może być na takiej zasadzie. E, dobrze, Michał, możesz trenować seniorską reprezentację, jak tobie się nie powiedzie, masz młodzieżówkę. A to jest rzadkość, jeśli chodzi o polskich szkoleniowców czy selekcjonerów ogólnie. Mówiłem o tym, że selekcjonerzy w przeszłości, znaczna część, wręcz lwia część, po prostu nie potrafiła się już aż tak dobrze odnaleźć w swojej karierze trenerskiej po objęciu naszej reprezentacji. Co prawda Czesław Michniewicz próbuje coś tam robić za granicą i bardzo dobrze, natomiast jeśli chodzi o Adama Nawałkę, Jerzego Brzęczka i wielu innych selekcjonerów, którzy prowadzili biało-czerwonych, to niestety reprezentacja summa summarum oczywiście wyszła im na na złe, a w przypadku Michała Probierza znowu może wyjść na złe, jeśli chodzi o jego mm, wizerunek, bo jeśli chodzi o kompetencje, to nic się nie zmieni, ale postrzeganie Michała Probierza może się jeszcze bardziej pogorszyć, ale nawet jak Probierzowi nie pójdzie, to jestem niemal pewien, że Michał Probierz znajdzie zatrudnienie na przykład właśnie w polskiej młodzieżówce ponownie, że nie będzie ofiarą, że zostanie zwolniony i będzie mieć problem ze znalezieniem odpowiedniego klubu na rynku. Może znaleźć Michał Probierz taki klub, ale nawet jak się nie uda, to będzie dalej pracować w reprezentacji, tyle że juniorskiej. I to jest taki być może jeden z głównych argumentów prze-, przemawiających za Michałem Probierzem. A druga sprawa, proszę Państwa, jest ogromna niechęć do obcokrajowców po tym, co się wydarzyło z Fernando Santosem. Bo o ile w przypadku Paulo Sousy były wątpliwości, czy faktycznie stawiasz na zagranicznych trenerów, czy nie, o tyle to już jest wątpliwość bardzo mocno granicząca ze stuprocentową pewnością. I mam wrażenie, przez, że przez długi czas nie zobaczymy zagranicznego trenera, to po pierwsze. A po drugie, że Cezary Kulesza oraz P Z N, P Z P N, przepraszam, będą się bali stawiać na nie tyle niepewną osobę, co po prostu nieznajomą osobę.
Tak to niestety wygląda. To są układy, tak, mówię to wprost. <laughs> To są swego rodzaju układy, ale taką decyzją Cezary Kulesza pokazuje, że się boi. Że się boi ewentualnych negocjacji z innymi trenerami, że się boi potencjalnych konsekwencji współpracy z innymi trenerami, wypłat, negatywnej atmosfery, to, że trener się nie sprawdzi, to, że trener uzna, że to jest miejsce niemożliwe do pracy. I niestety to wszystko sprawia, szanowni państwo, że P Z P N znowu się staje zamkniętym środowiskiem. I to nie jest korzystne niestety. Zobaczymy, jak pójdzie Michałowi Probierzowi. Ja kibicuję niezależnie od wszystkiego, niezależnie od sympatii czy antypatii. Ja będę kibicować Michałowi Probierzowi oraz jego reprezentacji. Bo jeśli chodzi o wyniki, uważam, że Probierza stać na poprawę wyników reprezentacji. Natomiast czy to będzie tak drastyczna zmiana zarówno wyniku, jak i stylu gry? Śmiem wątpić. Być może będę pozytywnie zaskoczony, ale uważam, że Michał Probierz będzie też przejściowym trenerem, bo o tym trzeba powiedzieć, proszę Państwa, że w ostatnim czasie nasi szkoleniowcy nie zasiedziali przez długo, jeśli chodzi o <laughs> naszą kadrę. Fernando Santos osiem miesięcy, Paulo Sousa też nie wytrzymał dłużej niż rok, Czesław Michniewicz pożegnał się w sumie w tym, ro-, tym samym roku kalendarzowym, w którym podpisał kontrakt z Polskim Związkiem Piłki Nożnej. W przypadku Michała Probierza może być podobnie. Obstawiam, że Michał Probierz zakończy przygodę z naszą reprezentacją po zakończeniu albo eliminacji do Mistrzostw Europy, albo po samych Euro dwa tysiące dwudziestym czwartym, pod warunkiem oczywiście, że Polska awansuje, co wcale nie jest takie pewne, wręcz przeciwnie, teraz jest znacznie więcej matematyki niż piłki nożnej w tej sytuacji, <laughs> można powiedzieć. Ale trzymamy, e, kciuki, a co do selekcjonerów jest to rzeczywiście bardzo niepewne. I o tyle to też może być paradoksalnie na plus dla Michała Probierza, że nawet jak te kilka miesięcy posiedzi jako selekcjoner, to po prostu przejmie inną drużynę reprezentacyjną. I tyle. A w jego miejsce pojawi się inny, może Parek Papszun. Bo ja jeszcze raz powiem, uważam, że Michał Probierz jest przejściowym trenerem, bo też kadra, moim zdaniem przynajmniej, kadra polska jest w przejściowym momencie. To jest taki moment, gdzie potrzebne są zmiany i dlatego uważam, że kadra jest przejściowa. I niedługo zawodnicy tacy jak Wojciech Szczęsny, może nawet Robert Lewandowski, zobaczymy, niedługo zakończą swoją karierę reprezentacyjną i będą potrzebne nowe osoby, albo przynajmniej powiew świeżości, bo to teraz jest potrzebne jak nigdy, można powiedzieć, powiew świeżości. Czy Michał Probierz oferuje ten powiew świeżości? Moim zdaniem nie. To jest przejściowy trener. Decyzja o zatrudnieniu tego szkoleniowca mimo wszystko mi się nie podoba, ale starajmy się zrozumieć Polski Związek Piłki Nożnej, chociaż te argumenty również do mnie nie trafiają i niestety mamy wrażenie, że Polski Związek Piłki Nożnej znowu jest takim hermetycznym, wręcz zamkniętym środowiskiem. I to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, który być może jest krótszy niż kilka poprzednich.
Ale wydaje mi się, że nie ma nic więcej do powiedzenia w tej kwestii. Michał Probierz oficjalnie naszym selekcjonerem i czekamy na wyniki, na mecz z Wyspami Owczymi, na październikowe zgrupowanie i wtedy będziemy mogli wyciągać pierwsze wnioski, bo do ostatecznej oceny trenera to trzeba się po prostu wstrzymać. Dopiero pierwsze wnioski będziemy wyciągać, a ocenę będziemy wystawiać dopiero po zakończeniu tej współpracy. Czy to będzie po zakończeniu eliminacji? Zobaczymy. Jestem tego wszystkiego bardzo ciekawy, jak i Państwo, a tymczasem bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia.